Zostaw subskrypcję i łapkę w górę podczas premiery tego filmu. Mikołajki to czas rozdawania prezentów, dlatego dziś rozdaję wam te prezenty i mam nadzieję, że będziecie szczęśliwi. O kurde, ale szaleństwo! 100% szaleństwa, jej! Ale to było szaleństwo. To były typowe Mikołajki u mnie. Następne premiery będą 24, 25 i 26 grudnia. Tak więc do zobaczenia na kolejnej premierze. Elo!